Uwaga, jedzie pociąg! Co dla mnie wieziesz? Mam nadzieję, że coś dobrego. Stać! Kontrola towaru. Pianki. Chyba mam pomysł. Weźmy trochę pianek marshmallow i jeszcze troszkę i jeszcze więcej. Teraz wszystko mieszamy, aż będzie całkowicie gładkie. Potrzebuję czegoś, czym mogę wypełnić foremki. O, Justin właśnie patrzy w gwiazdy. Mogę pożyczyć czapeczkę? Ekstra, dzięki! Okej, teraz musimy wlać do niej nasze ciasto i wycisnąć je do foremek. Kiedy wypełnimy wszystkie, to wkładamy je do zamrażarki. Gotowe! Nasze pączki marshmallow są zamrożone. Pozostało tylko wyjąć je z foremek. Wow, wyglądają pięknie. Poleję je na wierzchu syropem truskawkowym. No i co to za pączek bez kolorowej posypki? Oczywiście, że ją dodamy. Od razu wygląda lepiej. No i gotowe. Muszę to pokazać Justinowi. On to doceni. Jest i Justin. Hej, przyniosłam coś dla ciebie. Chcesz? Wow, czy to pączki? Ale z czego są zrobione? Wow, pianki marshmallow są pyszne! Zostaniesz i połowisz ze mną ryby? Co dobrego mamy w lodówce? O, lody to zawsze miłe. Szybko je otworzę. Ej, nie chcesz się otworzyć? Zaraz i tak to zrobię. No dalej! Mam pomysł. Po co mam otwierać pudełko, skoro mogę je po prostu rozciąć? Gotowe! Ozdobię. Dodam posypkę. No i pędzę do Justina. Musi powiedzieć, czy to jest dobre, czy nie. O, prawie mi się udało! Hej, Justin, wszystko w porządku? Pomogę ci. Znalazłem czapkę, którą zgubiłem rok temu. Co to jest? Pączki? Z czego są zrobione tym razem? Z lodów? Wow, to niesamowite! Uff, i ostatni misiek. Jestem pełna. Co to? Latający koszyk przyniósł mi urządzenie do pączków? Interesujące. Spróbujmy użyć moich ulubionych żelków. Wkładamy kilka z nich do foremki i zapominamy o nich na chwilę. A kiedy będziemy czekać, można posłuchać naszej ulubionej muzyki i dać czadu. Juhu, wszyscy tańczą!
O, spokojnie. A co to? O matko, płoniemy! Żeby tylko misie się nie spaliły. Wow, nie spaliły się, wręcz przeciwnie. Wyglądają bardzo apetycznie. Połóżmy je na talerzu i biegniemy do Justina. Musi ich spróbować. Kapitan Justin jest na pozycji. Nie ma żadnych wrogów, ale gdzieś tam obok są, czuję to.
Tactical nuke ready for launch.
No i mamy! Uważaj! Ojej, Britney! O nie, przewrócę się! Uff, to było miękkie lądowanie i pączki są nienaruszone. Proszę, Justin, spróbuj. No pewnie! Wyglądają odlotowo. Mam nadzieję, że smakują tak samo. Mmm, pączki z żelków. To genialne, Britney. Smakuje jak żelki, a tylko w formie pączka. Oczywiście daję pięć gwiazdek. Przybij piątkę. Jaki mam piękny przydomowy ogród. Czy to ananas? Wyhodowałam ananasa. Muszę natychmiast coś z nim zrobić. Już mam pomysł. Uwaga na moje mocne ręce! Przełamię, przetnę wszystko. Nawet ananasa. To dla mnie bułka z masłem. Układamy krążki na talerzu. Idealnie. Ale co robić dalej? Właśnie, do polewy wykorzystam płynną czekoladę. Zamierzam użyć czajnika, aby jak najszybciej ją rozpuścić. Trzeba tylko włożyć czekoladę do wrzątku. No i proszę, gotowe. To najszybszy sposób. Teraz moja czekoladowa gąsienica pełznie do moich ananasowych pączków. Nadszedł czas, aby nałożyć polewę czekoladową. Widzicie, jaka jest płynna? To fajny lifehack, co? Wisienką na torcie jest posypka, dużo posypki. Właśnie tak. Myślę, że tyle wystarczy. To arcydzieło. Jestem pewna, że jest pyszne, ale trzeba to dać Justinowi. Justin, jesteś bardzo zajęty, mam dla ciebie pyszny smakołyk. O, gratulacje! Co to? To nie mój pierścień, o co chodzi? A, trzeba to zjeść. W porządku.
Okay.
Mmm, jest pyszne. Nie mogę przestać. O, co my tu mamy? Makaron? Mam pomysł. Rozłóżmy ugotowany makaron na desce i przetnijmy go w poprzek na dwie części. W ten sposób powstaną dwa małe krążki sklejonego makaronu. Teraz bierzemy dowolny okrągły kształt. Mój to pokrywka od wykałaczki. I wycinamy kółeczko w środku. Przypomina pączek, co? Oj, a co to?
To Doritos! Ostre nachosy. To przerażające. Ale my niczego się nie boimy. Zamierzam zamienić nachosy w kruszonkę. Wałek do ciasta i torebka nachosów to, jak się okazuje, świetna panierka do pączka. Teraz wysypujemy te okruchy na talerz. Bierzemy wcześniej wycięte pączki, zanurzamy w jajku, mące i okruchach z nachosów. Teraz najważniejszy krok. Zanurzamy pączka w gorącym oleju. Uważajcie, bo jest naprawdę gorący. Gotowe. Jaki wspaniały i duży pączek. Justin będzie zachwycony. Lecimy. Wow, przyjacielu, zagrałeś to naprawdę dobrze. Oto smakołyk, zasłużyłeś na niego. Justin, przyniosłam ci nowego pączka, chcesz? Wow, Britney! Ostatnio rozpieszczasz mnie tymi pączkami. Czy to jest serowe? Muszę szybko spróbować. Wow, to jest takie dobre! Chcesz trochę? Owocowy autobus jest w drodze po swoich pasażerów. Ups, mały wypadek. A jabłuszko jeszcze mi się przyda. Wyciągnę moją ulubioną walizkę. Potrzebuję... O, popyt! To takie wciągające, ale nie chcę go teraz. Portfel? Może są w nim pieniądze? Pusto. Gdzie to jest? Mam! Używam tego gadżetu kuchennego do obierania jabłek i robienia dziurek w środku. Strzykawka. Nabiorę do niej nutellę. To będzie idealna polewa do moich pączków. A wy co bardziej lubicie? Syrop czekoladowy czy nutellę? Jeszcze kolorowa posypka? No i gotowe. Okej, zanieśmy to Justinowi. Będzie zachwycony. Trzymam się! Mam to! Mam to! Justin, przyniosłam nowe pączki! Ups. Britney! Przecież balansowałem! Mogłaś mnie uprzedzić! Co tam masz? O, nowe pączki! Spróbuję! Mm, Nutella na wierzchu! To takie dobre! Niesamowite! Ojej, Britney, piesek zniszczył poduszkę. Możesz coś wymyślić? No pewnie! Niedawno wpadłam na świetny pomysł. Bierzemy koło z garażu i rysujemy na nim linię. Malujemy górną część na różowo. Teraz bierzemy kolorowe farby i rysujemy posypkę. Na środku kładziemy najbardziej miękką poduszkę. Gotowe! Chodź tu, przyjacielu. Podoba ci się nowa poduszka?
Britney, jesteś niesamowita, dziękuję. Mm, żelki. Czas na przekąskę. O, a co to jest? Gigantyczny Happy Meal. W takim razie żelki mogą poczekać. Ojej, to popyt w kształcie frytek. Jakie to zabawne. Czy jest tam coś jeszcze? Popyt w kształcie burgera. Hmm, ale co ja mam z nimi zrobić? Mam pomysł. Zrobimy żelkowy popyt. Będę potrzebować dwóch miseczek, żelków. Ej, nie uciekajcie, mam was. Wsypujemy żelki do pierwszej miseczki, do drugiej. Nie żałujemy.
What?
Co to za pyszny zapach? Czy ktoś coś smaży? Muszę to sprawdzić. Tak, no i gotowe. Spróbujmy to. Justin, Alex! Macie biwak i nie zaprosiliście mnie? Też bym chciała zjeść marshmallow na ognisku. O, na ognisku, wiem! Skorzystam z waszego ogniska. Ja szybko. Muszę tylko roztopić żelki. Wow, topią się momentalnie i pięknie. Poczęstuję was, kiedy skończę gotować. To jest to. No to kontynuuję gotowanie. Dobra, rozpuściłam żelki i teraz wlewam je do popyta. Trzeba troszkę poczekać, aż zastygną. To wszystko. Gotowe. Trzeba szybko poczęstować chłopaków. Patrzcie, co mam. To popyt żelkowy. Co o tym myślicie? Wow, Suzy, to wygląda ekstra. Jadalny popyt. Zostaw trochę dla Alexa. Justin, daj mi. Nie, to moje. Ale ty jesteś chciwy. Ja też chcę. No i co, smakuje ci? Super, cieszę się. Wow, ten wulkan wygląda jak prawdziwy. Hmm, ciekawe, co się stanie, jeśli wrzucę toksyczne cukierki do lawy. Wow, to dopiero reakcja. Ojej, robi się troszkę gorąco. Myślę, że można coś ugotować. Właśnie wpadłam na pewien pomysł. Wsypujemy wszystkie kwaśne cukierki do rondelka i czekamy, aż całkowicie się roztopią. Nie zapominamy o mieszaniu. Wow, to jest to, czego potrzebuję. Wcześniej zamroziłam troszkę lodu w zamrażarce. O tym też nie zapominamy. Musimy umieścić cały lód w głębokim naczyniu. Och, tu jest tak gorąco, że mam ochotę zjeść cały ten lód. Mmm, tak orzeźwia. No właśnie, wracam do gotowania. Bierzemy nasz rondelek z roztopionymi cukierkami i napełniamy foremkę, którą wcześniej postawiliśmy na lodzie. Już prawie wszystko gotowe. Wyjmujemy cukierki z foremek. Idealnie.
Wow.
Zawodnik Justin mknie przez martwą pętlę i finiszuje. Hej, Justin, przyniosłam ci coś. Spróbujesz? No pewnie, że spróbuję, siostrzyczko. Wow, czy to frytki z cukierków? Jaki fajny pomysł! Cześć, jestem Barbie. O, ja też jestem Barbie. Zostaniemy przyjaciółkami? Skąd się wzięło to drzewo? To jabłoń. Chcę to pyszne jabłko.
Mmm, jakie smaczne jabłuszko. Dlaczego wcześniej nie zauważyłam tej jabłoni w domu? Chcę więcej. Ej, dlaczego tak wysoko? Nie mogę go dosięgnąć. Ale mam pomysł. Najważniejsze jest bezpieczeństwo, dlatego zakładamy kask i zaczynamy bujać drzewem. O, jedno jabłko spadło. I kolejne. Oj, to nie było jabłko. Co na mnie spadło? Hmm, to dziwne. Wiem, to gadżet do krojenia jabłek. Robi takie małe plasterki. Spróbuję. Dzięki temu jabłka są smaczniejsze, mają kształt frytek. Zaniosę je Justinowi, pokocha je. Mm, jestem w równowadze ze sobą. Justin, ty latasz? Zaraz sprowadzimy go z nieba na ziemię. O, mamo! Suzy, osiągnąłem zen. Co to jest? Frytki jabłkowe? Spróbuję. Fajne. Świetny pomysł, Suzy. Hurra! Okej, muszę uderzyć. Skoncentruję się, żeby piłka trafiła prosto we wszystkie puszki. Hurra, udało się! Coś jest w środku? Ojej, wszystkie chipsy rozpadły się na drobne okruchy. Ale tak jest jeszcze smaczniej. Kurko, a co ty tu robisz? Zostawiłaś mi jajko? Dziękuję. Skorzystajmy z prezentu od kury. Wbijemy jajko do puszki chipsów i zaczynamy szybko mieszać. Myślę, że to wystarczy. Wkładamy do mikrofalówki, aż będzie w pełni upieczone. Gotowe! Ojej, jakie gorące! Zapomniałam rękawiczek. Hurra, puszka ostygła. Czy coś się udało? Pachnie niesamowicie. Wow! Przełamię mojego ogromnego chipsa na pół. Będę potrzebować specjalnego gadżetu, dzięki niemu zamienię tego giganta we frytki. Tylko spójrzcie! I co wy na to? Są takie apetyczne i piękne. Muszę szybko dać Justinowi do spróbowania. Helikopter jest niesamowity! Dlaczego nie miałem takiego wcześniej? O, Suzy! Zrobiłaś coś jeszcze? Pachnie dobrze i wygląda pysznie. Próbuję. To jest super pyszne! Zjem wszyściutko. Brawo ty! Robienie frytek z chipsów jest genialne! Ekstra! Dzięki, fajnie, że ci smakuje. Auć! To bolało, co to było? Mmm, czekolada. Najlepsze jedzenie na świecie. Jem czekoladę na śniadanie, obiad i oczywiście... A co to jest? Ciężarówka? Co ona tu robi? I dokąd jedzie? Ojej, tu jest cały parking. Ciekawe, co oni robią. Hmm, to są mali pracownicy Lego. Jakie to słodkie. Dźwig podnosi jakiś ładunek. Co tam jest? Ojej, to zabawkowe kłody.
Chyba mam świetny pomysł. Będę potrzebować czekoladowych batoników i folii. Bierzemy folię, trzeba ją pociąć na małe prostokąty i uformować w kształt drewnianej kłody. Dzięki tej formie będę mogła zrobić wiele czekoladowych batoników. Idealnie. Umieszczamy naszą formę na kuchence. Bierzemy czekoladę, ale przedtem obowiązkowo jej próbujemy. Wkładamy pasek czekolady do foremki i czekamy. Czekolada zaczyna się topić. Świetnie! Już się rozpuściła i wypełniła całą foremkę. Nie zapominamy o rękawiczkach kuchennych, a ja zapomniałam i znowu się poparzyłam. Muszę pilnie zanurzyć rękę w wodzie. Od razu lepiej. No to kontynuuję gotowanie. Chwytamy gorącą foremkę szczypcami, kładziemy wszystkie foremki na tacę, a następnie wkładamy je do lodówki do całkowitego zastygnięcia. No i wszystko, gotowe. Pozostało tylko wyjąć wszystkie czekoladowe batoniki z foremek. Wow, wyglądają dokładnie jak frytki, ale czekoladowe. Super! Biegnę do Justina po ocenę. dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt cztery. Justin! dziewięćdziesiąt pięć. Suzy, byłem blisko rekordu. Co to jest? Czekoladowe frytki? Wyglądają nieźle, próbuję. Nie mogę się doczekać twojej opinii. Starałam się. Suzy, to przepyszne! Mógłbym non-stop jeść takie frytki. Och, jak ciężko jest pracować z tym ciastem. No wałkuj się! Ojej, czy to rower do cięcia? Super! Na pierwszy rzut oka wygląda naprawdę uroczo, ale koła są ostre. Ten kreatywny nóż jeszcze mi się przyda. Jedziemy po cieście, żeby pociąć je na paski. To działa! Hurra! Nie potrzebujemy już noża rowerowego. Do widzenia! Dzięki za pomoc! Bierzemy nasze przygotowane ciasto, wkładamy do foremki i pieczemy. Wszystko gotowe! To frytki z ciasta. Wyglądają jak zrobione z ziemniaków. Pakujemy nasze paluszki chlebowe w opakowanie i szybko niesiemy Justinowi. Będzie zachwycony. No to lecę. Justin! Gdzie on jest? Jesteś tutaj? Hej, Justin! Przyniosłam ci coś pysznego. Może tutaj? Tutaj też go nie ma. Gdzie on się podział? Justin, czy my bawimy się w chowanego? Wychodź! Bu! Ha, przestraszyłem cię! O, masz coś dobrego! Niezła robota, Suzy! Hmm, jaka ogromna góra opakowań po frytkach. Mam pomysł. Potrzebuję głębokiego pojemnika i dużego naczynia z wodą. Wlewamy całą wodę do głębokiego pojemnika, a następnie dodajemy jaskrawą farbę. Uwielbiam kolor niebieski. Mieszamy. Zanurzamy paczkę po frytkach w kolorowej wodzie. Znowu mieszamy i czekamy. Tylko spójrzcie, co ja tu tworzę.
Zrobiłam własne designerskie opakowania na frytki. Myślę, że kolorowe wyglądają nawet lepiej niż te klasyczne. Co o tym sądzicie? Wow, całkiem niezła wieża. Ale co dalej? Pokażę Justinowi, on mi podpowie. Justin! Justin, spójrz na mnie. Co zrobiłaś, Suzy? Czy to wielka sterta opakowań po frytkach? Pomalowałaś je? O nie! Wieża na mnie spada! Pomocy! Ups, przepraszam, Justin. E, mam pomysł. Myślę, że w twoim pokoju jest za mało półeczek w twoich ulubionych kolorach. Teraz możesz tu włożyć swoje długopisy i kredki. Wow, to niesamowite! Właśnie nie miałem gdzie kłaść mojej taśmy. Dzięki, Suzy. La, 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 la. Co to jest? Hmm, co makaron robi w łazience? Jak dużo opakowań. Chyba ktoś tu jest. Znalazłam! Eee, Britney, co ty wyprawiasz? Ups, co ty tu robisz, Suzy? O, przyszedł mi do głowy genialny pomysł.
Challenge.
Pani Kurko, może pójdziesz na spacer? Pa, pa. O, pani Kurka zostawiła mi swoje jajka. Wykorzystamy je. Rozbijamy jajka do miski i wszystko mieszamy. Mieszanka na omlet gotowa. Pozostaje tylko ją wylać na patelnię, no i usmażyć. A teraz pokroimy wszystko w paseczki. Jaki piękny żółty kolor. Bierzemy jeden pasek jajka i zwijamy. Robimy to samo z pozostałymi. Hurra, gotowe! Zaniosę to Britney, spodoba jej się. Mm, jestem w harmonii z samą sobą. O, Britney, zobacz, co dla ciebie zrobiłam. Mmm, pachnie pysznie. Oj! Zen sprawia, że jestem głodna. Jakie pyszne, Suzy. Dodajmy troszkę tutaj. Oj, umieram z głodu. Mam pomysł. Żelkowe misie na przekąskę. Mmm, pyszka. Chodź tu, misiu. Gdzie jesteś, misiu? Chcesz popływać? Wiem, co zrobię. Może potrzebujesz przyjaciół? Właśnie. Gdzie jest mój rysunek? Zrobimy z niego lejek. Mmm, widzę was. Żegnajcie, żelki. Do zobaczenia wkrótce. Wszystko gotowe. A teraz Coca-Cola i mieszamy. Teraz potrzebuję naczynia z kolorowymi słomkami. Przelewamy. Najważniejsze to nic nie rozlać. Okej, trzeba poczekać. O, albo nie trzeba. Nikt nie zauważy, jeśli użyję szybkiego zamrażania. Czekanie aż zamarznie jest zbyt długie, a błyskawiczne zamrażanie zawsze pomaga. Gotowe!
Wyciągam jedną słomkę. Wow, udało się! Tak, to zadziałało. Oto żelkowe misie zamieniły się w żelkowe robaczki. Mam nadzieję, że są nie tylko ładne, ale i smaczne. Już niewiele zostało. I... gotowe! Teraz będziemy dekorować żelkowymi misiami. Tutaj i tutaj. Britney na pewno to pokocha. Zaraz trafię w sam środek i... Ojej! Suzy, co ty tu robisz? Przepraszam. Zobacz, co przygotowałam. Spróbujesz trochę? Jasne. Wow, czy to spaghetti z Coca-Colą? Jest przepyszne. Co by tu zjeść? O, jabłoń. Spróbujmy jedno jabłuszko. Nie sądzę, żeby ktokolwiek zauważył brak jednego owoca. Ojej, rosną tu nie tylko jabłka. Spróbujmy. Akurat mam jabłko. Wow, jak szybko się obiera. <laughs> To mi przypomina bardzo długie wąsy. Ale ubaw. Pokażę to Britney. dziewięćdziesiąt dziewięć, sto, sto jeden. Britney, to dla ciebie. Fu, co to jest? Nie chcę tego jeść. Zjedz to sama. A ja skaczę dalej. Okej. Startujemy. Ojej, nie udało się. Spróbujmy jeszcze raz. Ej, dokąd to?
Ups.
Ojej. Chyba trafiłam w patelnię. Cukierki zaczęły się topić. Wrzucę jeszcze trochę. Odmierzamy czas. Najważniejsze to nie przesadzić. A teraz czekamy. Auć! Nie dotknę tego ponownie. Niech ten czas szybciej leci. O, gotowe! No i co my tu mamy? Wow, płynny karmel! Spróbuję zrobić kilka karmelowych niteczek. Hurra, udało się! Teraz połączmy to wszystko razem. Z pałeczkami to będzie jak makaron.
I've got it.
Britney! Oj, Britney śpi. Zaraz ją obudzimy.
Wake up.
Wstawaj! Co, co, kto, Suzy?
Okay.
Spróbuj. Wow, to arcydzieło! Suzy chce więcej! Mmm, zjem cię, truskawko. O, a może zrobić sok truskawkowy? Tak, właśnie tego potrzebuję. Tak właśnie zrobimy sok truskawkowy. Albo coś innego. Już wiem! Galaretkę truskawkową. Dodajmy odpowiednie składniki, aby było sprężyście i pysznie. Potrzebuję jeszcze troszkę lodu.
Nice.
Ojej, jak tu zimno! Bierzemy i biegniemy! Oj! Ojej! Aj, zimno, zimno, moja ręka, szybciej, szybciej! O nie! Chciałam zrobić galaretkę truskawkową. Potrzebowałam lodu, moja ręka, nie czuję ręki! Pomoc jest na miejscu, trzymaj! O, jest o wiele lepiej, dziękuję. O, mogę pożyczyć? Dzięki. Ale to moje. Możesz już iść. A co my tu mamy? Strzykawkę i rurkę. Pasuje. Teraz nabierzemy troszkę galaretki. No i gotowe. Pozostało już tylko delikatnie wycisnąć gotową galaretkę na talerzyk. Britney pokocha truskawkowe spaghetti. Britney! Mam dla ciebie niespodziankę. Spróbuj. Nie odczepię się. No weź tylko trochę. No dobra. Wygląda nieźle. Spróbuję. To jest pyszne, Suzy, brawo ty. Co by tu fajnego wymyślić? O, samochód. Co mi przywiozłeś? Czekoladę. Pyszną czekoladę. Wezmę troszkę. Chyba mam pomysł.
Amen.
O, woda już się gotuje. Właśnie do tego cię potrzebuję. Wlejemy troszkę tutaj. Ostrożnie, nie chcę się poparzyć. Stawiamy miskę z czekoladą i czekamy. Hurra, czekolada się rozpuściła. Spróbujmy. Jest równie pyszna. Wlejemy całą czekoladę do butelki i szczelnie ją zamykamy. Britney pokocha moje danie. Ale to nie wszystko. Potrzebuję miski z zimną wodą. Właśnie tak. No tylko spójrzcie na te słodkie czekoladowe spaghetti. Przekładamy je na ładny talerz i polewamy syropem truskawkowym. Wygląda pysznie. Biegnę do Britney. Britney! Oj! Och. Britney, patrz! No patrz! Nie słyszy mnie. Ej! Ej! Co tym razem? O, dobra, próbuję. Wow, to jest świetne! Podoba mi się. Dawno nie leżałam w wannie. A co to takiego? Cała wanna makaronu. Mam pomysł. Wyciągam mój ulubiony garnek. Mmm, idealnie. Potrzebuję foremki. Oto i ona.
Gdzieś tu był widelec. O, jest. Wkładamy cały makaron do foremki. Wnuczki będą zachwycone. Gotowe. I wstawiamy do piekarnika. Nie wiem, skąd te wszystkie kluski wzięły się w wannie, ale to będzie smaczne ciasto. Czekamy. O, już gotowe. Wyciągamy. Właśnie tak.
I've got it!
Uznałam, że zwykłe ciasto to za mało dla moich ulubionych wnuczek, więc zrobiłam tort trzypoziomowy. Dekorujemy pomidorkami. Kiełbaska dla smaku.
Yahoo!
No i gotowe.
Awesome!
Dziewczyny na pewno to docenią. Kochaniutkie, zjedzmy troszkę tortu. Wow, babciu, to ty zrobiłaś? Spróbujmy. To jest naprawdę dobre. Ślinka mi cieknie. Dziękuję, babciu.